Okej, a więc hejcie, witajcie, ja jestem na dzisiaj sobie quiz, czyli ocenianie youtuberek. Wybieramy, yy, wybieramy, będziemy oceniać youtuberki w skali od jednego do sześciu, ich wygląd. Czy są ładne, brzydkie moim zdaniem. Wiecie, no, w sumie każda dziewczyna jest ładna, ale każda może nie być w moim guście, więc po, po prostu. O tak, tak określimy. Kogo mamy pierwszego? Oceń wygląd Alex Mandostyle. Wow, to jest to trio, co nie? Ona jest trio była kiedyś. Teraz chyba zerwali, co nie? Tak mi się wydaje. Okej, no to, to jak patrzę, to ładna jest, no. No ładna jest. Tak patrzę na nią. Chyba szósteczka pójdzie. Pierwszy szósteczka, szósteczka pójdzie, wow. Się wysłowić nie mogę. Ach, nie no, śmieję się. Ja no chyba poleci szósteczkę lub piątkę, nie mam pojęcia. Hmm. Dobra, dajmy jej szóstkę. To będzie takim zdaniem taki dobry naprawdę wynik. No i większość szła piątek, piątka miała dużo. Hmm, ciekawie. Okej, oceń. Y, Olciak, okej, Olciak. Olciak, hmm. Olciak, Olciak, co o niej myśleć? Hmm. Olciak. Olciak chyba pójdzie piątka lub czwórka. Miej mój gust. No. Nie wiem, pójdzie piątka. Nie wiem czemu tak jakoś. Byłem w większości, więc w sumie dobrze. Tutaj mamy Red Lipstick Monster, ojoj. <laughs> Ojoj, przecież nie, że ojoj, że coś... Nie, nie mam tutaj. Jest! Nie, nie w moim guście, o. Brzydka nie jest, może komu... Nie, pewno ma, nie wiem, męża, czy chłopaka, nie mam pojęcia. Pewno ktoś ją docenił, jej wygląd. Ponieważ, no nie powiedzcie mi, że to jest typowy wygląd dla dziewczyny. Idziecie ulicą i nie zobaczycie takiej dziewczyny. Powiedzcie mi. Kto ma... Kto... Nie mój gust. Tak na tym zakończmy, to nie mój gust. I tu mogę dać jej, żeby nie być już taki naprawdę zły, zły. Dam jej trzy takie, tutaj jest ten, taka okejka. Takie trzy, choć większość dawało im jeden. To ja dałem tą trójkę, żeby już nie być na takiego obrzydliwego, w sensie, że wiecie, wow. Taki no, że nie szanuję jej w ogóle. O, e, Gram Paula. Hmm, Gram Paula. Chyba ma poleci piątka lub czwórka. To nawet nie, się nie mam pojęcia, taka... No, okejka. Taka czwórka chyba pójdzie. No, czwórka pójdzie. Byłem we większości, czy nie? Ło, piątkę więcej osób dało. Hmm. Hmm. Okej. Okay. Ciekawie, ciekawie. Kto jest dalej? Adrianna Skon. Ja ją kojarzę skądś, gdzieś ją widziałem kiedyś. Jakiś film kiedyś obejrzałem, nie pamiętam jaki. A coś o niej oglądałem kiedyś. Okej, tutaj taka... Mm, poleci czwórka też. No, na luzie poleci czwórkę i chyba będę w większości, tak.
Tak, tak, większość to jest, tak, większość. Poleciała czwórka. No, jest okej, pasuje jej taka. Moim zdaniem to jest dobra ocena. Eee, co to jest? Sylwia Lipka. Sylwii Lipki, co? A, oceń wygląd, dobra. Sylwia Lipka. Hmm. O, teraz poleci, obstawiam, że jeśli ogląda taka dziewczyna, młoda dziewczyna czy coś, czy coś, to poleci na mnie hejt mocny, że ją... No to nie jest mój gust, naprawdę, to nie jest mój gust. Poleci trójeczka, wiem. Teraz poleci taki hejt na mnie w ogóle, wiem, ale to nie jest mój gust, naprawdę. To nie jest mój gust. Wybaczcie mi za to. Byłem, byłem we większości. Wow. Ej, to jest... To, naprawdę jestem zdziwiony w sumie. Jak patrzę na to, że byłem we, we większości. No, naprawdę jestem zdziwiony tym. Oceń, e, stylizację. To jest ta od D J-go, co nie? Tak chyba. Chyba no, to jest ta od D J-go. D J. Hmm. Chyba też poleci trójka. Aj, teraz nie... A. A. To jest moja ocena, to jest mój gust. To jest mój gust. Możecie ją oceniać sobie inaczej. Naprawdę. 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 Tak to mi się trochę ciężko nagrywa. A to nie mój gust. Tutaj kogo mam dalej? Little Monster, tak? dziewięćdziesiąt... Nie. Tak, dziewięćdziesiąt sześć. Hmm. Aj. Okej, z wyglądu taka piąteczka, czwórka poszła. A z charakteru to, to już jest inna, inna w ogóle ten. To jest inny, inny temat. I pika komp, wiem, pika. Pika komp, wiem, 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 pika, pika. No, więc jeśli nie przestaniesz pikać. Zobaczcie, teraz poleci mały huk, mały huk, mały huk leci. Halo, halo, słuchać mnie? Nie słuchać mnie. O, słychać chyba? Czy nie? Słychać mnie? Ej. Come on. Halo, słychać mnie? Słychać mnie? Słychać mnie już, tak? Tak. Okej, to były małe problemy techniczne, ale już powróciłem. I tutaj za charakter, z wyglądu dałbym jej piątkę, ale za charakter dam czwórkę. Nie jest mój typ, nie, nie jest taka, jaką lubię. Jak lubię dziewczyny. Byłem prawie w większości. Okej, Sukanek, to jest ta od Stu, co nie? On się tam bawi Gwiezdnymi Wojnami w ogóle. Sukanek mogę dać piątkę. No, Sukanek dam piątkę. No, Sukanek będzie na piątkę. Wow, come on, co jest, co jest? Coś mi myszka odleciała. Gdzie jest Sukanek? Byłem we większości czy w mniejszości? O, jak się... Wow, nie podoba się większości ludziom. Jest na czwórce taka... Okej, Banshee, Banshee. No Banshee nie mój typ, no.
No Banshee poleci, wybacz mi Banshee, wybacz, wy, Banshee w sumie. Tam jest tylko Banshee czy jakaś Zuzanna Borucka? Tak, Banshee jeszcze. No dam <laughs> trójkę, no wybacz mi Banshee, wybacz mi. Z charakterem wydaje, wydaje się być miły i naprawdę w ogóle fajny. Wow! Jed... Wow! Ej! Ej, ona ma jeden? Co? A gdzie jest ta stylizacja? Nie stylizacja, jak ona miała Red Lipstick Monster. Wow! Po, porównajcie sobie... Jest, to jestem zdziwiony za Banshee. Tutaj za Banshee jestem zdziwiony. Naprawdę, wow. A ten tu... Co? Kto to jest? A True Beauty is... Wow, jest za dużo angielskiego, nie, nie umiem. In... Inter... coś tam. Nie mam pojęcia. Okej, ma pieska. Wydaje się być taka... Trzy, cztery. Za pieska dam czwórkę. Za pieska dam czwórkę. W sumie byłem we większości. Za, pie a za pieska dam czwórkę. To jest, kto to jest tutaj? Mary Kate and Play. O. O. Znaczy nie wiem, nie wiem, zastanawiam się, ile ona ma lat. Zastanawiam się, ile ma lat, ma dużo nas w sumie. Jest, nie wiem. Chyba poleci czwórka lub trójka. Nie wiem, jestem w ogóle, jestem okropny. Ale to... Wow. Mam wymagania. Ale jestem we większości, więc w sumie nawet dobrze oceniam. Mamiko, ojoj, mamiko, ojoj. <laughs> Oh, Mamiko, włosy poprawi inaczej. Jak do mamiko. Okej, mamiko. O, mamiko. <laughs> O. Leci szósteczka, ale bez, bez myślenia, mamiko jest piękna. Wow. No i... <laughs> no i zastanawiam się, kto dał dziewiątkę? Kto dał dziewiątkę? O, co jest? Leciało mi gdzieś. Mamiko. No jest ładna mamiko, powie, powiedzcie. Mamiko jest ładna, przyznajcie, to każdy to przyzna. Że mamiko jest ładna, co nie? Przyznacie, że mamiko jest ładna? Przyznacie, na pewno. Okej. Okej, co jest dalej? E, Agnieszka Grzelak. O, Agnieszka Grzelak poleci trójka, dwójka. Tu muszę dać losowanie, bo ona mi się nie podoba w ogóle Agnieszka Grzelak. Wybaczcie mi, mogę dać jedynkę. Tak to nie jest tak mój gust. W sensie... No... I byłem prawie we większości, więc... Lisie Piekło też. Lisie Piekło też mi się nie podoba. Nie wiem w sumie jak ma na imię. Też poleci dwójeczka, wybaczcie mi. No i to już koniec? Tak, to koniec. Okej, więc tutaj weźmy na początek. Okej, tutaj, więc jeśli... O, o, walłem się o klawiaturę, oła, oła. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie suba, lajka i komentarz, no i następnego cześć. Wow!